Mówią, że jesteśmy profesjonalni, rzetelni, doświadczeni, czy też po prostu przydatni. Co mówimy my? Przede wszystkim, że jesteśmy dumni. Jesteśmy dumni z tego, kim jesteśmy. Jesteśmy drugim pokoleniem stolarzy. Stolarzy, którzy rozumieją, że rozwój rynku meblarskiego wymaga rozwoju narzędzi. Stolarzy, którzy wiedzą, że oprócz pił, dłut i wiertarek potrzebne są nowoczesne rozwiązania informatyczne. Stolarzy, którzy przekuli doświadczenie z niemal czterdziestoletniej rodzinnej tradycji w narzędzia, które odpowiadają choćby najmniejszemu zakładowi meblarskiemu. Stolarzy, którzy zaufali informatyce i informatykami, którzy pokochali stolarstwo. Jesteśmy dumni, że dążymy za Twoimi potrzebami. Od dobrych programów wymagamy tego, czego Ty wymagasz od dobrego mebla. Wiemy, że ma być intuicyjny w obsłudze, dobrze wykonany i zgodny z wizją klienta. Wiemy, że kalkulacje powinny być maksymalnie dokładne, dokumentacja techniczna profesjonalna, a projektowanie trzy D proste i szybkie. Dlatego jesteśmy dystrybutorem oprogramowania do projektowania C A D C A M, brakującego ogniwa łączącego Twoją wizję z Twoją maszyną C N C. Wiemy, że liczy się każdy skrawek materiału, płyty, szkła, blachy czy tektury, że organizacja projektów, planowanie czasu realizacji czy możliwość zmian parametrów projektu są równie ważne co sam projekt. Dlatego chcemy, byś był w pełni zadowolony ze swojego zakupu i poznał wszystkie jego możliwości, a szczególnie te, które usprawnią działanie Twojego zakładu. W naszym doskonale wyposażonym centrum szkoleniowym nie tylko zaznajomisz się z naszymi rozwiązaniami, ale dowiesz się również, jak je wykorzystać w całym procesie produkcyjnym, bo wiemy, że czas i pełne zrozumienie narzędzi są dla Ciebie ważne. Skąd to wszystko wiemy? To tacy ludzie jak Ty nauczyli nas wartości czasu, wartości materiału, wartości pomysłu. Zapomnij o nieparametrycznych bibliotekach, zapomnij o programowaniach, do których musisz się dostosowywać. Po prostu skup się na tworzeniu, a my postaramy się, by kolejne produkty dotrzymały Ci kroku. Jesteśmy dumni z tego, że narzucając sobie nowe wyzwania, kształtujesz nasze działania. Jesteśmy dumni, że wyprzedzamy Twoją ciekawość. Staramy się nie być po prostu firmą, staramy się być społecznością, żywym forum, źródłem informacji, doświadczeń. Staramy się nie być po prostu sprzedawcami, ale partnerami, Twoimi szkoleniowcami i Twoimi uczniami. Napędzamy się wzajemnie. Ten napęd jest dla nas szczególnie ważny, bo potrzebujemy mocy, by dogonić Twoją wyobraźnię, Twój rytm pracy, Twoje potrzeby. Staramy się, byś nie był po prostu klientem, ale partnerem współtworzącym naszą firmę. Korzystaj ze szkoleń, zdalnego wsparcia technicznego, dziel się opiniami na grupach dyskusyjnych, nawiązuj nowe kontakty biznesowe. Jesteśmy dumni, że nasza firma powstała z pasji i tworzona jest z pasją. Dokładnie tak, jak Twoja. Jesteśmy dumni, że jesteś z nami.